Iron Fist Team prezentuje.
Zakontraktowana na 3 rundy po 3 minuty. Do ringu zapraszam. Jako pierwszy Jonathan Chipchase.
I w tym momencie do ringu zmierza Jonathan Chipchase. Widać dobre samopoczucie przed walką, potańcuje sobie.
Pozytywne nastawienie,
Miejmy nadzieję, że tak samo ładnie zatańczy w ringu.
jak teraz. Pamiętajmy, że przed każdą walką, przed każdym pojedynkiem odnoszą się dwie walki. Jedna trwa w szatni, psychiczna, no i druga w ringu, prawda?
Jego przeciwnikiem będzie Mariusz Cieśliński.
Mariusz Cieśliński odnosił sukcesy w kickboxingu, w low kicku już od 1992 roku w formułach, tak jak wspomniałem, full contact, w low kicku, no i oczywiście w Muay Thai.
Zostaw mnie, nie kuś, nie mów, nie wołaj, daj skołotanym myślom odpocząć już pora. Oddaj choć moment, nie widzisz, że tonę. Pozwól mi usnąć, chcę wyrwać się, koniec. Nie chcę już o nie, me oczy zmęczone. Tętno zbyt szybkie, wysycham, tonę. Jak gąbka wodę, choć nie chcę, bo cierpię. Boli mnie serce, łeb pęka, weź mnie. Wiesz, nie odejdę, daj chwilę wytchnienia. Chwila nie zmienia twego stanu skupienia. Bez znieczulenia, zabijasz mnie, nie mam szans na obronę, więc wracam pochłonę. Wszystko, co oddasz, mnie zmusić nie można do znienawidzonych.
Panie i panowie, w niebieskim narożniku reprezentujący Anglię. Przed wami Jonathan Chipchase. W czerwonym narożniku jego przeciwnik, reprezentujący Fighter Wrocław, Mariusz Cieśliński.
Można tutaj dodać, że Mariusz Cieśliński jest bardzo, bardzo utytułowanym zawodnikiem.
Sędzią głównym tego pojedynku jest Krzysztof Żytliński, sędziowie punktowi Krzysztof Kuca, Albin Pudlicki, Marek Saganek oraz sędzia ringowy pan Waldemar Hajducki.
Ma na swoim koncie ponad 300 pojedynków w boksie, w full kontakcie, w kickboxingu i w Muay Thai.
No widać tu pewne podobieństwo między Mariuszem Cieślińskim a Tomaszem Makowskim. Widać po twarzy jednego i drugiego, że no, są bardzo doświadczonymi zawodnikami i stoczyli już nie jeden pojedynek.
Już gong, ring. Mariusz zaczął pierwszy low kickiem wewnętrzne udo zawodnika z Anglii. Mariusz ma świetny timing. Czuje dystans niesamowicie przeciwnika.
Na razie widać, bardzo się szanują, mało...
Mało wykonują ciosów, żeby pilnują się jeden drugiego na razie.
Chyba powiedziałem to w złą godzinę.
Czuje, co w którą stronę może, w którą nie. Mocne nastawienie.
O, widzę, Jonathan Chipchase podpuszcza jednak Mariusza. Żeby ten kopał mocniej. No, mam nadzieję, że taka zbytnia pewność siebie nie obróci się przeciwko niemu. Bardzo ładne sportowe zachowanie.
Pierwsza runda, tak jak tutaj wspomnieliśmy, na razie się oszczędzają pierwsze minuty. Sprawdzają, kto na co potrafi.
Bardzo ładne uderzenie ze strony Anglika. Mam wrażenie, że Mariusz Cieśliński w tym momencie jest zawodnikiem troszeczkę bardziej zrelaksowanym. Wydaje się być swobodniejszy. Porusza się z gracją po ringu jednak.
To wszystko wnioskuje się z doświadczenia, które odbył w ringu.
Bardzo ładna obrona. Bardzo ładny middle kick ze strony Cieślińskiego. Myślę, że Chipchase odczuł ten cios na pewno.
Spójrzmy na nogi Anglika. Chodzi spokojnie, dąży, wie, czego chce. Jest mocno stępającym zawodnikiem na nogi.
Bardzo ładne low kicki ze strony Cieślińskiego, ale już widać drugie kopnięcie zostało wyłapane przez Anglika. Anglik na razie bardzo spokojnie, mało, mało ciosów przygotowujących akcję. I kolejny raz bardzo sportowe zachowanie, gdzieś tam widocznie zabłąkało się jakieś kolano na krocze. Mocne trafienie w brzuch ze strony Anglika. I niebezpiecznie nisko ręce. Cieśliński mógł to wykorzystać. Bardzo ładna seria kopnięć ze strony Cieślińskiego. To jednak robi wrażenie na publiczności. Niemniej jednak Anglik wydaje się niewzruszony i mamy koniec pierwszej rundy. Pierwsza runda bardzo wyrównana. Ciężko powiedzieć, kto dominował.
Tak, jeden drugiego pilnuje po prostu, sprawdzają, tak jak wcześniej mówiłem, kto przejmie dominację i wedle kogo będzie walka się toczyła pomyślnie.
Muszę powiedzieć, że zaskoczyła mnie jedna rzecz, bo zawodnicy tutaj się okrążają. Nie zauważyłem czegoś takiego jak w boksie, żeby jeden drugiego próbował zagonić do narożnika. Jednak pozwalają sobie swobodnie chodzić i
Tak.
Nie wiem, co mam ci powiedzieć. Teraz w drugiej i trzeciej rundzie powinno ruszyć się, zacząć boksować i zaznaczać swoją przewagę.
Widać, obydwoje dobrze przygotowani.